Witam Was serdecznie, jestem elerinho, a to jest pierwszy z moich poradników. Ten akurat będzie króciutki, będzie dotyczył tylko poznawania swojego GUIDa w grze DayZ. Znaczy GUID to jest Global Unique Identifier. Jest to 32-znakowy, unikalny identyfikator waszej gry. <clears throat> Żeby go uzyskać, znaczy jest to dosyć proste. Wystarczy wejść na jakikolwiek serwer. Ja do tego akurat używam DayZ Commandera. Wejdziemy sobie na nasz serwer, na którym jestem adminem, będzie po prostu łatwiej. Oczywiście trzeba wpisać hasło. Jeżeli posiada hasło jakiś serwer, to trzeba je wpisać, to chyba logiczne. No i dobra, jak się zalogujemy, to zaraz wrócimy. No i dobra, witam ponownie. Jesteśmy już na serwerze. To akurat nie patrzcie na tło, bo ja tutaj gram normalnie, mimo że jestem adminem, także... Wracając do tematu. Jeżeli chcecie uzyskać swój GUID, no to musicie wcisnąć slash na swojej klawiaturze, żeby pojawiło się okienko czatu, a tam należy wpisać taką komendę. Hash, czyli to, co jest nad trójką na normalnej klawiaturze, nie na numerycznej. Później beclient GUID, spacja GUID. Po wpisaniu tego i wciśnięciu Enter pojawi Wam się na ekranie wasz GUID. Radzę sobie zrobić screena albo coś, bo to za chwilę zniknie, można nie zdążyć tego przepisać. Z tym, że jeżeli chodzi o DayZ, zrobienie screena jest ciężką sprawą. Najlepiej użyć do tego jakiegoś programu typu, nie wiem, Fraps, DxTory lub cokolwiek, co robi screeny z gier. Bo wciskając sam przycisk print screen, to nam nagra tylko zrzut z pulpitu. Także to nic nie pomoże. Jak widać, GUID zniknął i nie sądzę, żeby ktoś zdążył to szybko przepisać. Także ewentualnie można zrobić to samo, jeszcze raz wpisując beclient GUID. Wyskoczy jeszcze raz. Także to chyba tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i na razie.